Wstać, sąd idzie. Jeszcze nie?
Ale
Wyrok.
W imieniu...
Wysoki sądzie, przepraszam, że przerwę. Jeśli sąd pozwoli, chciałabym o udzielenie głosu jeszcze na chwilę mojemu klientowi.
Przykro mi, ale zamknęliśmy już przewód sądowy.
Rozumiem.
Nie było już żadnych pytań. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Okręgowy po rozpoznaniu sprawy pana Łukasza Świątka postanowił. Niestety nie mamy podstaw, by skazać pana na więzienie. Pani prokurator nie miała zbyt przekonujących dowodów, dlatego nakładamy na pana karę 3000 grzywny, które będą oddane na skarb państwa. Niestety nie były dowody zbyt przekonujące ani jednej, ani drugiej strony, więc nie wiemy, czy to jest dobry wyrok. Pani prokurator zachowywała się trochę arogancko, stała z tyłem do sądu. Niestety nie podobało nam się to zachowanie. I tak jak tutaj powiedziała pani mecenas, że musimy decydować między wykarmieniem rodziny a zanieczyszczeniem środowiska. Niestety jest to decyzja na długie lata. I co będzie, jeśli po tych iluś latach jednak będzie to miało duży wpływ na środowisko? Więc to jest jeszcze sprawa do przemyślenia. Dziękuję Państwu za uczestniczenie w tej rozprawie. Zamykam tę sprawę. Dziękuję.
A ja proszę, ja jako nauczyciel.